Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale? Ludzie drodzy, jaka wielka tragedia naszej moralnej Marianny, a w zasadzie Maryi Schreiberowej. Niedawno się pojawił materiał na kanale, jak to y, Maryja Marianna Schreiberowa tutaj tłumaczyła całym, całemu światu chyba. Zrobiła taki teologiczny wykład noworoczny, na czym polega w ogóle bycie katolikiem. Jak to ona pod tym krzyżem, pod ciężarem tego krzyża, ona upada wielokrotnie, ale potem spod tego krzyża wychodzi, znowu staje tam i idzie walczyć tutaj o sprawy najwyższej wagi. To ja nie wiem, drodzy Państwo, to ten krzyż tak przygniata i ktoś, kto idzie z tym krzyżem, prawda, na barkach upada i potem ten krzyż zrzuca z siebie i już idzie bez tego krzyża dalej. No ja myślę, że cała sztuka bycia katolikiem czy chrześcijaninem w ogóle polega na tym, że jednak nawet jeśli ten krzyż powoduje tak wielki ciężar i jest to gargantuiczny wysiłek, że człowiek upada, no to potem jak wstaje, no to wstaje już w dalszym ciągu idąc z tym krzyżem na barkach, a Marianka powiedziała, że ona ten krzyż spod tego krzyża wychodzi i idzie dalej, tam dumnie kroczy. No i rzeczywiście tak było, drodzy Państwo. Marianka Schreiberowa dostała gaśnicą po pysku, no tak jej tam ktoś na tych y, patusiarskich występach y, Fame M M A, tak ją ktoś tą gaśnicą potraktował, że ja myślę, że tego pudru to jej tam wystarczy do końca życia. No i drodzy Państwo, jest nagranie z tego incydentu, to nagranie zaraz Państwu pokażę naszej wspaniałej Marianki, bo to warto zobaczyć, bo to jest sprawa bardzo śmieszna i jednocześnie żałosna. No ale jak influencerka z patusami, to influencerka z patusami. Oni się tam fajnie bawią i zarabiają kupę kasy. Ktoś może pomyśleć, że to była jakaś tam ustawka. Ja w to nie będę wnikał, drodzy Państwo, ale zanim przejdziemy do naszej Marianki, to na chwilę zatrzymajmy się, bo zaraz to nagranie, jak mówię, Państwu pokażę, ale na chwilę zatrzymajmy się dosłownie przy naszej wspaniałej Alicji Majewskiej, słuchajcie, i ona gdzieś y, udzieliła takiego wywiadu, a w zasadzie był to taki quiz. Ktoś tam stał, jakiś dziennikarz i pokazywał na telefonie pani Alicji Majewskiej zdjęcia naszych wybitnych artystów polskich, którzy występowali tam na tych sylwestrach wszystkich w całej Polsce. No i słuchajcie, pani Alicja powiedziała coś takiego. Pokazano jej zdjęcie rapera Quebonafide. Jest taki raper, ja go nie znam i jego muzyki nie słucham, a podobno jest tak znany, że bardziej znany, nie wiem kto może być na świecie, chyba nikt. Chyba nikt, drodzy Państwo, może bardziej znany będzie Potomek pana Sławosza Uznańskiego Wiśniewskiego Pierożka, bo oni tam z tą swoją żoną, też wspaniałą i też wybitną, wybitnie utalentowaną z Platformy Obywatelskiej, oni się teraz spodziewają nadejścia na świat, przyjścia na świat ich dziecka. No i przeczytałem sobie na Facebooku taką informację, że to dziecko ma urodzić, słuchajcie, Sławosz Uznański. Czyli że on tam w kosmos poleciał podobno, ale yy, miał zostać, ja nie wiem, czy to jest też prawda, drodzy Państwo, no nie chcę tutaj oczywiście, jakby, jakby to powiedzieć, nie ma sensu żartować ponad miarę z takich rzeczy, no bo to wiadomo, że jest wielkie szczęście w rodzinie, no ale ludzie sugerują, że to jest, że to będzie dziecko jakiejś obcej cywilizacji, więc ja myślę, że to dziecko może być jeszcze bardziej znane niż Quebonafide, ale zobaczymy. I pani y, Alicja Majewska zobaczyła zdjęcie rapera y, Quebonafide i słuchajcie, i mówi, nie rozpoznaję go. Kto to jest? Mówi pani Alicja Majewska. To Polak? <laughs> To Polak? No proszę, no proszę, to Polak, to jak to nie rozpoznała Polaka? No zobaczyła, to ja nie wiem, jak to, drodzy Państwo, powiedzieć, no Quebonafide. Jakby tutaj Państwu to wszystko wytłumaczyć. On według pani Alicji Majewskiej nie jest Polakiem. W ogóle z wyglądu, z wizerunku. Tu ma jakieś malunki, yy, prawda, na całej szyi w ogóle. Yy, jest w koszulce na ramionczkach. Tutaj pełno jakichś dziwnych takich, yy, yy, jakby to powiedzieć, pomalowanych rysuneczków ma. I pani Alicja, czekajcie, to jest Simpson? Tak, on ma nawet tutaj, słuchajcie, tego, z tej rodziny Simpsonów, tego całego śmiesznego ludzika. I pani Alicja Majewska mówi, no proszę, to jest Polak, wyobraźcie sobie coś takiego. Gdy usłyszała, że to jest polski artysta, to się zdziwiła. No i to ja myślę, że to jest podsumowanie tego, jak pani Alicja Majewska w sposób szczególny potrafiła wybrnąć z tej katastrofalnej, wręcz <laughs> powiedziałbym, sytuacji. A, to jest Polak, no to dobrze, no to niech tak będzie, niech tak wygląda Polak. Bardzo się z tego y, cieszymy. Y, ale jeszcze jedna rzecz, która, drodzy Państwo, y, bardzo mnie rozśmieszyła, jeśli chodzi o ten quiz, y, w którym brała udział pani Alicja y, Majewska i ona powiedziała, nie rozpoznając niejakiej Jung Leosi. Ona mówi, że nie wie, kto to jest. No, nie mam zielonego pojęcia, kto to jest, taka dziewczyna z różowymi włosami, no ale nie powiem, jak się nazywa. I tutaj ten dziennikarz, ten redaktor mówi, ona się nazywa Jung Leosia. No właśnie, teraz sobie przypomniałam. Jung Leosia, a ja tylko się nazywam Alicja Majewska. No i <laughs> jak tutaj nie kochać Alicji Majewskiej? Widzicie, Jung Leosia ona się nazywa, no nie rozpoznaję jej, Jung Leosia, a ja tylko Alicja Majewska, a ja tylko Bartosz jakiś tam Kowalski, a ja tylko tam Kasia jakaś tam, prawda, i tak dalej. A tu jest Jung Leosia i to, i to miało sugerować, że to też nie do końca jest yy, yy, Polka, bo ona jest tylko Alicją Majewską, a tu są Jungi Leosie, tu są inne Dody, Srody, tu są, prawda, anody, katody i wszystkie inne dziwactwa tego świata. No ale teraz, drodzy Państwo, żeby już nie przeciągać, przechodzimy do yy, oczywiście tego incydentu z Marianką Schreiberową.
Wróciłaś z hotelu poselskiego? Szmato?
Zaczęła coś do mnie krzyczeć, obróciłam się.
Z hotelu poselskiego wróciłaś.
O, o, obróciłam się i ona mnie y, gaśnicą, gaśnicą mnie y, w twarz y, psikała.
Z hotelu poselskiego wróciłaś. Po kurwieniu się z politykami. Nie to się na ciebie jakiś polityk z PiSu spuścił, bo byłaś w hotelu poselskim.
Lasuczita zachowała się jak zwykła dziwka internetowa. Przed panelem coś takiego robić. Zrób
Ja chcę,
Dziwka siedzi obok ciebie!
to na panelu, szmato.
Dziwka siedzi
Jówko, ale tak do kobiety.
ja chcę tylko, ja chcę tylko powiedzieć, że
obok ciebie!
Chciałabyś, żeby ktoś ci te skrzydła teraz zerwał?
Ej, sta- stara, ale...
Ale ona sama gazowała ludzi gaśnicą!
Co ona, co ona? Weź, ja nie mam nic do ciebie, nie
ja chcę, ja chcę tylko,
To jest za to, to jest
wkurwiaj.
ja chcę tylko,
Ale
za to, że
ja
po twarzy?
ona niewinnych ludzi psikała gaśnicą i dostała karę, dostała karę, lekcję pokory.
chcę tylko powiedzieć, że, że ty nie wiesz, czego sym, nie wiesz, czego symbolem jest gaśnica.
Nie naraz,
Lasuczita,
Gaśnica jest
nie naraz.
Lasuczita, po kolei, po kolei, po kolei.
symbolem oporu.
Nie naraz.
Ona nie wie, czym, jakim symbolem jest gaśnica. Gaśnica jest symbolem oporu dla tych, którzy wyciągają po nas swoje brudne łapska. I do tego jest gaśnica. A w rękach takiej patusiary, Victoria's Secret modelki, gdzie twój sekret cała Bydgoszcz zna, to to jest grzech, kochana.
Sama psikałaś gaśnicą ludzi, co ty pierdolisz, hipokrytko? Ale
No i teraz mamy taką sytuację, drodzy Państwo, że y, oczywiście Schreiberowa, nasza Maryja wspaniała, y, która tam niesie ten ciężki krzyż chrześcijański na swoich barkach i upada bardzo często pod tym krzyżem, potem wychodzi spod tego krzyża i już tam idzie, prawda, bo to wszystko ją tak bardzo przygniotło. Ona dostała, została potraktowana tą gaśnicą i gaśnica jest symbolem oporu, wyobraźcie sobie. Ja myślałem, że gaśnica służy przede wszystkim do gaszenia jakiegoś pożaru, prawda, że to jest takie zabezpieczenie na środek do tego, żeby tam tu ugasić jakiś pożar. Ewentualnie może zostać to wykorzystane w sytuacjach, gdy chcemy kogoś zgasić już oficjalnie, ale to chyba już tutaj w tej sytuacji przechodzi wymiar y, takiego zachowania, które byłoby y, tolerowane, no bo jak się okaże za chwilę, że ta gaśnica będzie wykorzystywana jeszcze w przeróżnych innych miejscach, bo wiecie jak to y, Marianka Maryja, nasza wspaniała, tam chciała parodiować Grzegorza Brauna i wtargnęła do siedziby ostatniego pokolenia, no tam weszła, prawda, żeby tam tych ludzi tutaj do pionu postawić, bo ona walczy z tym wszystkim, co tutaj na świecie jest złego, ale przy okazji, żeby karierę zrobić, to oczywiście, bo to jest kariera, dla niej jest najważniejsza. Ona generalnie każdy swój wyczyn, jakikolwiek jest z jej udziałem się pojawia w internecie, to jest influencerka mająca na celu już nie dobro wspólne albo nie jakiekolwiek dobro, tylko ona ma być tutaj gwiazdą i w sposób szczególny ma zostać nagrodzona, wyróżniona w internecie bez względu na to, co by to miało oznaczać. Więc opór tym razem, drodzy Państwo, ta gaśnica jest symbolem oporu wobec Marianki Schreiberowej. Ja myślę, że to jest, nie chcę tutaj używać słowa karma, czy to jest coś zasłużonego i tak dalej, czy może rzeczywiście to była ustawka, jednak sprawa wydaje mi się naprawdę śmieszna.
że nagle przychodzi jakaś lampucera jedna z lewicy, która jest obrońcą, prawda, ostatniego pokolenia klimatyzmów i E T S-ów i zwalcza gaśnicą szambo prawicowe, burdelowe szambo prawicowe, łże prawicowe w stylu Marianki Schreiberowej, która ma tyle z prawicą wspólnego, tyle z Bogiem wspólnego, tyle z prawdą wspólnego, z wolnością wspólnego i z symbolem gaśnicy także wspólnego, tej gaśnicy, o której tutaj mówiło się na całym świecie swego czasu. Co, drodzy Państwo, Wałęsa z wolnością albo Tusk z prawdą? No i ja bym też zadał takie pytanie, drodzy Państwo, bo jak tutaj Alicja Majewska mówi, o Boże, o Boże, to jest Polak? To jest naprawdę Polak? To ja się pytam, drodzy Państwo, czy to jest Polka? Czy to jest naprawdę Polka? Dynie, arbuzy tureckie na sercu, ma tam flagę nie wiadomo już jaką. Ludzie drodzy, widzicie, jakaż to jest po prostu i próżność, i arbitralny egoizm, i patusiarskie występy, prawda, i pokazywanie się w sytuacjach obscenicznych, ja bym już nawet powiedział w wielu przypadkach, udając przy tym człowieka poczciwego, no i przywłaszczając sobie, jak to zwykle bywa, symbole zaszczytne Boga, prawicy, gaśnicy i wszystkiego, co wielkie, a z drugiej strony wychodzi z kogoś takiego to, kim on sam jest, czyli takim patocelebrytą jak ta Marianka Maryja Schreiberowa. Ja myślę, że ona powinna zostać taką właśnie yy, świętą od tych patocelebrytów. No i tym, drodzy Państwo, taką konkluzją, takim wątkiem, powiedziałbym, końcowym, zdecydowałem się ten program dzisiejszy zakończyć. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!